Hi guys, witajcie, kochani. Today is a beautiful Thursday. Dzisiaj mamy piękny czwartek, which means it's time for our next lesson, co oznacza, że już jest czas na naszą następną lekcję. And today we will talk about phrases with say. I dzisiaj będziemy rozmawiać na temat fraz say. So, just suppose, wyobraź sobie, when somebody wants to pick up a fight with you, ktoś po prostu chce was sprowokować. Somebody wants to pick up a fight with you. Somebody wants to quarrel with you. Ktoś chce się z wami po prostu pokłócić. And you really don't feel like it. A ty naprawdę nie masz na to ochoty. You want them to go away. Chcesz, żeby sobie poszli. You want them to leave you alone. Chcesz, żeby cię po prostu zostawili samego. What you can say then, to, co możesz wtedy powiedzieć, is anything you say. Cokolwiek powiesz. Anything you say, which means just go away. Co tak naprawdę oznacza, wiesz co, idź sobie, tak? Nie chcę z tobą rozmawiać. Anything you say. Then they might start giving you advice. Po czym mogą wam zacząć dawać rady i mówić: oh, you should lose weight. Powinnaś schudnąć. Or you should spend more time with your family. Albo powinnaś, albo powinieneś spędzać więcej czasu z rodziną. Or you should rest more. Albo powinieneś bardziej odpoczywać. No i żeby odeprzeć ten atak, możemy też powiedzieć: it's easy for you to say. It is easy for you to say. Czyli łatwo ci powiedzieć. It's easy for you to say. Potem oczywiście możecie dodać jakąś informację. Możecie powiedzieć: it's easy for you to say you have already done it. Łatwo ci teraz mówić, bo już to kiedyś zrobiłeś, tak? Albo it's easy for you to say because you have all the support that you need. Łatwo ci powiedzieć, bo zawsze masz jakieś wsparcie. It's easy for you to say. A kiedy chcemy powiedzieć, także w trakcie takiej rozmowy, że mieliśmy rację, możemy powiedzieć needless to say. Needless to say, for example, needless to say, I was right. Tak? Czyli oczywiście miałam rację. Needless to say, I was right. Or needless to say, he failed his exam. Tak? Czyli oczywiście on oblał egzamin. He didn't work hard, he partied a lot. Needless to say, he didn't pass the exam. Tak? Czyli dużo imprezował, mało się uczył. Needless to say, he failed the exam. Or needless to say, he didn't pass the exam. Więc oczywiście oblał egzamin albo po prostu go nie zdał. A when we are having a conversation, kiedy mamy taką rozmowę, bardzo często chcemy mieć coś w niej do powiedzenia. Chcemy, żeby ktoś nas usłyszał. I to też w języku angielskim można wyrazić przy pomocy frazy say. You can say, I want to have a say in this. Czyli chcę mieć coś tu do powiedzenia. I want to have a say in this decision. Chcę jakby zająć stanowisko w tej decyzji. Zanim podejmiemy tę decyzję, weź to, co ja mam do powiedzenia pod uwagę.
I want to have a say in it. Muszę zabrać tutaj w tym głos. So for example, before we buy a new house, I want to have a say in how it's going to look like. Tak, zanim kupimy nowy dom, chcę mieć coś do powiedzenia co do tego, jak on będzie wyglądał. No i na samym końcu takiej mało przyjemnej rozmowy, so right at the end of that kind of heated discussion, jak już brakuje nam argumentów, możemy użyć ten ostatni. Because I say so. Dlatego, że tak mówię. <laughs> Co to znaczy? So if somebody keeps on saying something to us and we have no arguments left, jak już nam brakuje tych argumentów, jak już nic więcej nie możemy wykorzystać, po prostu możemy powiedzieć tak, bo tak, albo nie, bo nie. Więc because I say so, bo tak mówię. Somebody says, oh, but why don't you do it? Because I say so. Bez sensu.